Landing page, jak sama nazwa wskazuje i w dosłownym tłumaczeniu, jest to tak zwana strona lądowania. To właśnie tam wyląduje odbiorca po kliknięciu przykładowo Twojej reklamy lub linku w poście. Lecz po co się coś takiego robi? Strona internetowa ogólna, Twoja, bardziej przypomina galerię handlową. To tutaj jak odbiorca trafi, może sobie przejść od podstrony do podstrony, tak jak od sklepu do sklepu, od alejki do alejki i mówiąc kolokwialnie, niestety się zgubić. Landing page natomiast, nazwa delikatnie tutaj do tego nawiązuje, bardziej przypomina lotnisko, gdzie proces od wejścia przez pierwszą bramkę do praktycznie lądowania jest z góry zaplanowany. Odbiorca praktycznie go nie odczuwa, nie musi się nim specjalnie przejmować, wszystko jest określone z góry. To samo jest na landingu. Mamy określony cel. Naszym głównym celem jest konwersja. Po to tworzy się ten landing, aby poprowadzić naszego odbiorcę, czyli potencjalnego klienta, od prezentacji naszej oferty, bo już plus minus wie, czego będzie dotyczyła dalsza treść na naszej podstronie, na naszym landingu, bo kliknął reklamę, kliknął w post, więc jest już po części świadomy. Przeprowadzić go przez następne elementy przedstawienia mu właśnie wspomnianej oferty, wszystkich elementów charakterystycznych, wartości itd. Następnie zbudowanie zaufania, przykładowo przedstawienie opinii, dotychczasowych referencji, wdrożeń, realizacji itd., itd., w zależności od Twojego typu biznesu, od Twojej branży, aby na końcu właśnie postąpić tutaj z call to action, tak zwanym wezwaniem do działania, aby nasz tutaj odbiorca, potencjalny klient na samym końcu tego landingu przykładowo wypełnił formularz kontaktowy z oczekiwaniem na kontakt, zarezerwował wizytę lub dodał bezpośrednio jakiś produkt do koszyka, aby zrealizować dalszy zakup. Jest to taka niepisana reguła, ale bardzo często to się sprawdza i przekłada na wyniki, aby na jednym landingu było jedno call to action. Nie powinniśmy przedobrzać tutaj z ilością wezwań do działania, które nasz odbiorca powinien wykonać na landingu. Jeden landing pod jedno działanie, aby odbiorca nam się jak na tym lotnisku nie zgubił, tylko przeszedł odpowiednio naszą zaplanowaną ścieżkę, aby dokonać konwersji.